Do tekstu Jacka Kaczmarskiego i naszej aranżacji Obława z helikopterów. Obce lasy przebiegam, serce szarpie mi krtań, nie ze strachu, z wściekłości, z rozpaczy. Ślad po wilczych gromadach mchy pokryły i tarń, niedobitki los cierpią sobaczy. Z gąszczu żaden kudłaty pysk nie wyjrzy na krok, w ślepiach obłęd, lęk, chciwość lub zdrada. Na otwartych przestrzeniach dawno znikł wilczy trop, wilk wie dobrze, czym pachnie zagłada. Słyszę wciąż, już o mnie wierzę, lecz potwierdza co krok wszystko mi. Zwierzem jesteś i żyjesz jak zwierzę, lecz nie wilki, nie wilki już my. Myśli brat, że bezpieczny, skoro schronił się w las, lecz go ściga nie Bóg, ściga człowiek. Śmigieł świst nad głowami, grad pocisków i wrzask, co wyrywa źrenice spod powiek. Strzelców twarze pijane w drzew koronach znad luf, wrzący deszcz wystrzelonych ładunków. To już nie polowanie, nie obława, nie łów, to planowe niszczenie gatunku. Z rąk w mundurach, z helikopterów, maszynowa broń wbija we łby, czarne kule i wrzask oficerów. My nie wilki, nie wilki już my. Kto nie popadł w szaleństwo, kto nie poszedł pod strzał, jeszcze biegnie, klucząc po norach. Lecz już nie ma kryjówek, które miał, które znał. Będzie wściekła, wywęszy go sfora. I pomyśleć, że kiedyś ją traktował jak łup, który nie wart wilczych był kłów. Dziś krewniaka swym panom zawloką do stóp lub rozszarpią na rozkaz bez słów. Bo kto biegnie, zginie dziś w biegu, a kto stanął, padnie gdzie stał. Krwią w panice piszemy na śniegu. My nie wilki, my mięso na strzał. Ten skowyczy trafiony, tamten skomlina w znak. Cóż, ja sam nic tu zrobić nie mogę. Niech się zdarzy, co musi się zdarzyć i tak, kiedy pocisk zabiegnie mi drogę. Starą ranę na karku rozszarpuję do krwi, ale póki wilk krwawi, wilk żyw. Więc to jeszcze nie śmierć, śmierć ostrzejsze ma kły. Nie mój triumf, lecz zwycięstwo, nie ich. Na nic głowy drżawie i skarga, póki w żyłach starczy mi krwi. Pierwszy bratu skoczę do gardła, gdy zawyje, nie wilki już my. Gdy zawyje, nie wilki już my.